Przyjmij pozycję neutralną. Ręce rozstawione na szerokość barków. Złącz kolana, stopy obciągnięte, ciężar na palcach. W czasie pracy kontroluj pozycję łopatek. Pracę wykonamy sześć razy na każdą stronę. Wdech przygotowawczy. Z wydechem przenieś kolana jak najbliżej podłogi, prostując nogi. Z wydechem wróć środkiem, palce razem, kolana luźno, złącz nogi. Z wydechem przenieś kolana na drugą stronę, prostując nogi. Z wdechem wróć środkiem, kolana luźno, złącz nogi. Z wydechem przenieś kolana jak najbliżej podłogi, prostując nogi. Z wdechem wróć środkiem, palce razem, kolana luźno, złącz nogi. Z wydechem przenieś kolana na drugą stronę, prostując nogi. Z wydechem wróć środkiem, kolana luźno, złącz nogi. Z wydechem przenieś kolana, prostując nogi. Z wdechem wróć środkiem do pozycji wyjściowej. Z wydechem przenieś kolana, prostując nogi. Z wdechem wróć środkiem do pozycji wyjściowej. Z wydechem przenieś kolana, prostując nogi. Z wdechem wróć środkiem do pozycji wyjściowej. Z wydechem przenieś kolana, prostując nogi. Z wdechem wróć środkiem do pozycji wyjściowej. Jeszcze dwa razy. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Przyjmij pozycję.